Witam, pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Oświeciłem sobie latarkę czołową. Gotujemy sobie sos na spagetti na kuchence survivalowej zaprojektowanej przez Darka. Pozdrawiam Cię, Darek, pozdrawiam Cię gorąco i serdecznie. To sobie lekko wymieszamy. Fantastic spagetti dzisiaj będzie. Zobaczymy, czy sos już... Jeszcze trochę. Jeszcze trochę muszę poczekać. Trochę śniegu wreszcie napadało. Tu mi lekko blaszki odstają, ale jeszcze nie wprawiłem się w składanie tej kuchenki. Tak się prezentuje płomień od środka. Makaron powoli już bulgocze. No, myślę, że jeszcze trochę. No co, chciałem pozdrowić Cię, Darek, bardzo gorąco i serdecznie podziękować Ci za kuchenkę. Sprawuje się idealnie. Jeszcze raz sprawdzę sos. Już jest ciepły. Kuchenka jest zajebista. Sprawuje się idealnie. Pozdrawiam Cię, Darek, wiszę Ci skrzynkę piwa i dobrej gorzałki. Tam zaraz będę musiał dorzucić patyków. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję.